I tak właśnie zrobimy, moi drodzy. Usuwamy tu pole i robimy tutaj... Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek z gry Farming and Friends w Robloxiku. I dzisiaj sprzedamy po raz pierwszy te oto piękne ciastka i miejmy nadzieję, że to będzie cena za ciastka wysoka ogólnie, nie? Znaczy jest 8400, więc liczę, że to jest wysoka cena. Także podjeżdżamy sobie pod to miejsce i się nic nie dzieje, bo musimy chyba wrzucić po prostu te rzeczy. Tylko liczę, że się cena nam nie zmieni teraz. Fajnie by było. A jakbym mógł sprzedać stąd, to byłoby jeszcze lepiej. Nie, nie mogę chyba sprzedać tego w ten sposób. No dobra, bierzmy ciastka. Uuu, po 4 paczki mogę naraz dźwigać? No dobra, to już lepiej. Aha, czemu to nie jedzie? <laughs> Ej, czemu to nie jedzie, ty? Ej, nie działa? Co jest? Czemu sprzedaż ciastek nie działa? Ej, faktycznie. Ty, panie, ja ciasto przecież przywiozłem. Czemu nie działają ciastka? Co się tutaj dzieje? Halo? Ciastka powinny działać. Chyba że musimy w ten sposób przyjechać. Patrzcie na to. Bierzemy te ciastka, wrzucamy je tutaj. I wtedy to zadziała. Może jeszcze być w ten sposób. No nie, jest medium box trailer. Nothing, 0 na 0. Ale przecież ja faktycznie mam te rzeczy. Co jest? To mnie bardziej martwi, że to nie działa w tym momencie, a powinno. Ej, dobra, coś jest nie tak. Przecież tutaj są te ciastka narysowane. Widzę, że są pieniądze proponowane za ciastka. Przyjechałem w miejsce, gdzie sprzedaje się ciastka, ale się nic nie dzieje. I tu w tym miejscu powinny ciastka być sprzedawane. To powinno działać. To powinno wciągnąć te ciastka tego w parę sekund. Dobra, trochę jest to dziwne. Tutaj na pewno nie mogę tego sprzedać. No dobra, widzowie, no patrzcie na to. Jeszcze cena się poprawiła za ciastka. Teraz 9000 za ciastka jest, no. Ej, czemu to nie chce działać? Halo? Gro komputerowa? Drop. No przecież to powinno działać, no weźcie. Przestańcie coś takiego robić. Czemu nie mogę ciastek sprzedać?
Co jest? Halo, animal and co? Halo, dzień dobry. Proszę ode mnie kupić te ciastka. Dobra, nie wiem, o co chodzi, ale nie jestem w stanie tego sprzedać. No czekałem specjalnie na dobre pieniądze do uzyskania za te ciastka, no ale się nie da. No dobra, widzowie, ja oczywiście tylko przypomnę na początku, że jeżeli film wam się spodoba i tak zostawcie łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G2 Instagram, Discord, wszystkie linki jak zwykle macie w opisie pod filmem, a się zastanawiam, czy nie zresetować gry sobie jeszcze na chwilę. Aczkolwiek no nie pojawi się raczej w tym miejscu, nie? No trochę niepocieszające, bo ja specjalnie wyczekałem do super dobrej oferty, do super ceny, a tutaj takie coś mi robią. I teraz się zastanawiam w ogóle dlaczego, nie? Czy coś się zepsuło? No bo nawet tak jak teraz widzicie, Washington nothing, 0 na 0, medium box trailer. Jakbym niczego nie wiózł faktycznie. Dobra, odepnijmy to na moment. I teraz ta... O, panie, ty. Ja samochód chciałbym zedytować. Dzień dobry. A to forklifta mogę tylko? Nie, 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 nie. Dobra, mogę wszystkie chyba pojazdy. I no to chciałbym zrobić samochód, którym jeżdżę w tym momencie. Okej, na kolor niebieski, czerwony, a może taki. Custom, unlock custom colors. Aha, 300 oczywiście, wiadomo, można się było spodziewać, że za darmo nam tego nie dadzą. I skin color, czerwony, biały, nawet nie wiem, co to ma znaczyć. Dobra, 2600 za zmianę koloru, exit. No przynajmniej kolorek zmieniliśmy faktycznie. Może to coś zadziała jeszcze i... Nie, widzimy 0 na 0, ale... Powiem tak, coś w ogóle nie działało na tych jajkach, na sprzedaży jajek i ciastek, bo to normalnie powinno się tam ruszać, mi się wydaje. I to powinno wciągnąć dosłownie nasze produkty, a się nic takiego nie wydarzyło. I to jest aż dziwne i niepokojące, widzowie. Jeżeli wiecie, o co chodzi, to możecie dać znać w komentarzu pod filmem. A w tym momencie tak zrobimy. Jadę sobie oczyścić jeszcze to miejsce, ten wychodek dla kurczaczków sobie oczyśćmy. I skorzystajmy po raz pierwszy z nowego harvestera naszego. Uuu, nowy kombajn. Ile on ma miejsc? 250 na pewno powinien w sobie mieć, takie minimum teraz. Ja pierdzielę, ale header w ogóle wielki. A później się dziwić, że tego samochody nie mogą prześcignąć. 650 to ma miejsc pojemności. Dobra, i faktycznie bierze 3, no i faktycznie bierze 3. Zgarnia ziemniaczki. Potato. Potato.
Wiecie, co jest najgorsze? Że nawet bym nie kupił teraz znowu tylu. Nie stać mnie, żeby w tym momencie kupić jeszcze raz uzupełnienie za ziemniaki. Okej, dobra. Tu mam idealne pole. Może to pole po prostu powiększmy jeszcze bardziej. Wiecie co? Może tak powinniśmy zrobić. To nie jest zły pomysł. Powiększyć to pole, a zamiast tamtego pola zrobić osobny wybieg dla owiec. Tutaj zrobić część właśnie związaną z... Chociaż wiecie, problem jest taki, że fajnie mieć pole zaraz tutaj, o, w tym miejscu, przy drodze, no bo wtedy można łatwo zbierać, o, łatwo można zebrać po prostu samochody z drogi, które się respią. O, i teraz coś takiego. Dobra, ej, ale to jest sam w sobie pomysł nie jest zły. Zaraz przejdę do jego realizacji. Stąd na przykład z wyjazdem już nie było problemów. Wiecie dlaczego? Bo wyjechać można po prostu storując dany pojazd, wrzucając go do garażu z powrotem na nasze. Dobra, proszę, owieczki. No nie, no ta ma 63%, giga słabo, powiem wam. Dobra, i cyk. Mamy wszystkie 4. No to teraz dużo szybciej już idzie. Jak już po 4 możemy wrzucać, no to super. I szybciej nam zejdzie robota z tym. Pamiętajcie, że to też są pieniądze tak naprawdę. O, krówki już też mleko oddadzą. Fajnie, fajnie. Fajnie, że to nam się jakoś rozwija, powiem wam. Ale faktycznie, moglibyśmy na to spojrzeć okiem. Czyli teraz tak. Bierzemy sobie te opcje i żeby to miało jakiś sens, buildings i gdzie to jest fields? Czekajcie, forest, standard, standard po prostu. Jakbyśmy chcieli standard zrobić tu. Poszerzamy najpierw o 3 i idąc tak daleko, to myślę, że będzie to, co chcemy zyskać. Dobra, czyli musimy zrobić tak chyba. I teraz tam 25 razy 3, czekajcie. Ile pole ma? 50? Tak, bo tu są 3 pola, to razy 2. 25 razy 2 powinniśmy zrobić, o. I to będzie równowartość tych dwóch pól. No chyba, że idziemy w 3 po prostu i wtedy mamy jedno więcej. To też jest jakiś pomysł do zrobienia, nie? Dobra. Okej. Powiększyliśmy sobie pole. Fajnie. Będziemy mieli tego więcej. Ale teraz to pole dobrze byłoby zabrać, zaorać. To pole usunąć.
I tak właśnie zrobimy, moi drodzy. Usuwamy tu pole i robimy tutaj ogrodzenie dla owiec. Gdzie to jest building? Ok, nie usuwamy, nie usuwamy. Teraz chcemy zrobić sobie właśnie ogrodzenie jakieś. Zwykłe takie, nie. Wybieramy oczywiście takie ogrodzenie, tylko jakby wiecie, szkoda, że nie można połączyć, żeby mieć dwa ogrodzenia razem. Okej, czyli to muszę dać jakoś tak i teraz pójść z tym tak. No nie wiem, nie wiem, z jedną kratkę jeszcze. Żeby wiecie, to było właśnie tak bliziutko obok siebie, jak najbardziej się da. Uuu, patrzcie, można teraz tak nierówno jakby zrobić. Coś takiego uczynić. Tutaj do bramy mniej więcej. Mniej więcej też moglibyśmy zrobić to szersze po prostu. Ale tyle może by starczyło teraz owieczkom i żeby nie było, że mają za mało miejsca. Chociaż w razie W te lampy jeszcze możemy uwzględnić. O. Dobra, i bramę zrobimy sobie wtedy sliding gate gdzieś tutaj. Oj, nie będzie równo, <laughs> niestety już mi się to nie podoba, że nie będzie równo brama. Ale zrobimy sobie bramę tu bardziej, po tej stronie i zrobimy drugi sliding gate, żeby nie było gdzieś od tej strony też możemy tak zrobić, będzie bliżej teraz przynajmniej. No to teraz owieczki trzeba przetransportować z powrotem chyba. To jest ważna kwestia. Dobra, dobra, okej. To jest spoko myśl. Paśnik trzeba dać od razu, Animal Care, czyli ten feeder taki duży, duży. To możemy właśnie umieścić tu. Możemy drugi umieścić tu dosłownie. Czekajcie tylko, żeby były równo ze sobą, pyk. I takie feedery damy 4. Właśnie tak przy lampach centralnie umieścimy. Wtedy będziemy mieli przynajmniej je na widoku. No mniej więcej równo chyba. Okej, to jest tak jakoś... Jedno jest bliżej, a drugie jest dalej. Nie podoba mi się to. Dobra, będzie tak mniej więcej. Przecież tam jest bliżej. <laughs> No tu będzie dalej, bo mi się tak ustawiło, co? Czekajcie, o, dobra. Tu jest bliżej i to jest, o, bliżej. Dobra, no to teraz będzie bliżej jednak. Tak, tutaj też jest blisko. No to trzeba owieczki tutaj przywieźć. To jest nasze wyzwanie teraz. To jeszcze sobie przeniesiemy, stąd tu. Nożyczki sobie przeniesiemy.
Oj kurczę, tylko teraz trzeba będzie załadować tutaj te owce z powrotem chyba, nie? I tu coś jeszcze możemy zrobić. Ewentualnie tu garaż sobie zrobimy jakiś większy. Też jest taka opcja. Dobra, spawnujemy to. To na dwa razy powinniśmy obrócić, na to wychodzi. Dobra, podjedźmy. Sprawdzajmy w ogóle cenę cały czas. Powinniśmy cenę ziemniaków sprawdzać, bo byśmy chcieli je sprzedać przecież, nie? Potatos, nie, to jest słaba cena, bardzo słaba cena. Teraz w najbliższym czasie właśnie potatosy do sprzedania. Cały czas się zastanawiam, dlaczego nie mogę tych ciastek sprzedać. To jest też mój główny problem, ale zmieniamy. Zmienia się trochę nasza farma, bo faktycznie idziemy w jedno pole, w jeden naród, jedno pole z tej strony. Gdzieś tutaj z tyłu po prostu. I teraz tak, bo ja tu będę musiał tyłem wjechać jak zwykle, więc to będzie już problem. No właśnie, to był problem od samego początku. Ta podwójna zagroda była problemem. Cały czas. Więc tu musimy otworzyć teraz tak. I tu musimy w ogóle otworzyć tak. I tego psa chyba trzeba przywieźć, albo nawet dwa psy wtedy, nie? To chyba też tak zrobimy w końcu, że jakoś te zwierzęta się lepiej trzymają z psami. Dobra, jak otworzę sobie przyczepkę, to one mogą już wsiadać do środka. Siema. Siema, weź wejdź tu. Click to interact. Idź tam. Do przyczepki. Dobra, dobra. Pójdzie, zamykam od razu i zamykam zaraz przyczepkę. O Jezu, <laughs> czekajcie, otworzyłem. No to nikomu nie pasowało to. Jedna zagroda w drugiej to nikomu nie pasowała. Ani mi, ani im na pewno. Dobra, i teraz tak, muszę wyjechać, zamknąć to na chwilę i zaraz będziemy musieli to dosłownie powtórzyć. No niestety, takie życie, jak się chciało zwierzęta posiadać u siebie w zagrodach. Takie życie, moi drodzy. I tak zaraz, żeby tutaj coś zasiać, to musimy właśnie jeszcze się wykosztować. Najgorsze, że... O, wiecie co trzeba było zrobić? Bramy po prostu może postawić z jednej do drugiej strony. Ej, faktycznie, w sumie można było tak zrobić. Może nawet byłoby szybciej wtedy. <laughs> Czekajcie, czekajcie. Ej, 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 to jest dobry pomysł. Powiem wam. To jest ciekawy pomysł. Ja go zaraz spróbuję zrealizować, bo on... Jak ja sprzedam bramę, to po prostu mi się płot chyba pojawi, nie? Czekajcie, czekajcie. Sprzedaż bramy bym chciał zrobić. Don. Tak, to się pojawia płot. No to patrzcie na to. Robimy to takim sposobem. Patrzcie na ten trik teraz. Sliding gate dajemy sobie w to miejsce. Ok.
Dalej dajemy sobie sliding gate w to miejsce jeszcze. Ok, w to miejsce i dajemy sliding gate w to miejsce. Świetnie. I teraz robimy tak, przy okazji to i to usuwamy. Wychodzimy z tego trybu, otwieramy to, otwieramy to i teraz każemy im po prostu przejść na tamto pole. I nie wiem, co to znaczy, ale no powiedzmy, niech idą do przyczepki, o. Niech idą do przyczepki, to będzie pewne, że pójdą tam przynajmniej wtedy. I wtedy zamykam bramę i rozwalam to wszystko. <laughs> Ej, mogłem tak zrobić od razu w sumie. A tę przyczepkę zaraz też się zamknie przecież. Dobra, to zamykam, to zamykam. To zamykam. I wszystko cacy. I patrzcie na to. I teraz usuwamy pyk. Usuwamy sobie to całe. Usuwam też. Chociaż powiem wam, że to zostawię. Jakbym chciał przejść albo coś przenieść z jednego pola na drugie, no to będę w stanie to zrobić. Dobra. Te sobie weszły owieczki. Teraz mogę je zamknąć, otworzyć. Dobra, czekajcie, bo teraz mogę otworzyć. Dobra. No i niech wychodzą i odwołam po prostu przyczepkę i wszystko. I mamy to zrobione. I teraz zestorować to, samochód zestorować i patrzcie na to, 300 IQ normalnie zagranie zostało zrobione. Tylko musimy przenieść teraz tę całą maszynerię w to miejsce jeszcze. Czyli tak, to o, trzeba będzie przenieść tu, ale to widzę, że to nie jest problem większy. Chyba nie jest to problem. Czekajcie. Tak, to nie jest problem. Problemem będzie, że muszę sobie to pojedynczo teraz poprzenosić. Chociaż wiecie, no to może leżeć gdziekolwiek, ale to już wolę, żeby leżało po prostu gdzieś w okolicy tego, gdzie to robimy. Więc dzisiaj taki odcinek właśnie mocno zmieniamy to, co do tej pory widzieliście. Będzie to wyglądało trochę inaczej. Ta farma się zmienia na waszych i na moich oczach. Czyli tak, to sobie oddajemy wszystko. Dobra, sprawdźmy cenę. To przede wszystkim, bo musimy cały czas na tę cenę patrzeć, bo jak będzie dobra, to musimy pojechać od razu sprzedać. Potato 2682, nie, musi trochę być taki lepszy zielony kolor. To zdecydowanie na to liczymy jeszcze. Tutaj 24 mleka, no to jeszcze nie. Ale co, jakie kolejne rzeczy w ogóle powinniśmy zrobić? To jest pytanie do was. Na pewno wiadomo, no, trzeba przygotować całą ziemię. Czyli trzeba będzie ją skultywować właśnie tam, spryskać czymś, środkiem owado i chwastobójczym i zasiać później. No to są takie podstawy, które będziemy musieli tam wykonać.
No ale właśnie później to już się zajmiemy. I teraz tak, owieczki w ogóle powinniśmy widzieć. I owieczki są już zadowolone. No i o to chodzi, widzowie, o to chodzi, żeby owce były zadowolone z naszej roboty. To wtedy będą dawać pewnie więcej wełny. A to nam się opłaci. Dobra. Czyli teraz tak, czekamy na dobrą cenę. Następnie sprzedajemy po dobrej cenie. Kupujemy od nowa potatoes, ziemniaczki. A jak kupimy ziemniaczki, je znowu zasadzimy, to w sumie będzie chyba przyjdzie czas na to, żeby coś zrobić z mlekiem i kakałem. Czyli wiecie, mleko i kakao nas służy do tego, żeby zarabiać na inne rzeczy, nie? Pamiętajcie o tym, że to jest najlepszy biznes i to już nam służy do tego, żeby jak nam się pieniądze kończyły, bo sobie ulepszamy inne rzeczy, a z innych zarabiamy dosyć tak, no, mało. No to wiecie, to tutaj zarobimy wtedy zdecydowanie więcej. Dobra. Mamy uciętą jedną, uciętą drugą. Zaraz jeszcze dwie kolejne będą gotowe, bo ta już 99%. Na naszych oczach powinno wyrosnąć. Zaraz powinna stracić. Dobra, dokładnie tak. I jeszcze gdzieś tu jedna była. 97, 98, poproszę, 98. Tak, ale widać, że im rośnie procent, chociaż tutaj dalej się denerwują coś. Nie wiem, dlaczego się tak denerwują. Doprawdy. Powinny być mniej spięte. No faktycznie te psy, o, jeszcze musimy kupić. Tak, dwa psy musimy dokupić. To będzie ważne. No bo tutaj patrzcie, no tutaj mają, że są zadowolone już. Clean chicken coops. A tu co mają? Clean barn stalls. A co im niby mogę jeszcze wyczyścić jakby? Co im mógłbym wyczyścić, żeby też było, że jest coś tam clean? Bo te nie mają nic do czyszczenia w porównaniu do tego chyba, nie? Chyba, nie wiem, nie wiem, nie wiem. To jest pytanie też do was, widzowie. Jak to wygląda? Czy mogę przyjść, nie wiem, poklepać? O, siema. O, patrzcie. Mogę chyba tak zrobić po prostu. <laughs> Ale na serduszku przynajmniej. Jest taki wkurzenie, ale na serduszku zawsze. Także zawsze jakiś plus, żeby nie było. Tutaj też tak do tej O, ta już ma 90, widzicie? Już jest zadowolona, już 91. Już ma gwiazdki w oczach. No to zbierają zadowolenie jednak, żeby nie było. Dobra ludzie, ja myślę, że w tym odcinku też to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym i w kolejnym będziemy robić już rzeczy, o których przed chwilą opowiedziałem, a teraz przede wszystkim kampimy na dobrą sprzedaż ziemniaków. Także trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, siemanko.